Dzień dobry wieczór, z tej strony Gubal, zapraszam was wszystkich do oglądania następnego odcinka. Dzisiaj będziemy kontynuować sobie wątek fabularny. Zobaczymy, co tam mają nam do powiedzenia. Czy to jest ukradnij? Nie. No i fajnie. To jak możemy sobie bezkarnie stąd wszystko brać, to sobie weźmiemy, nie? Mikstura regeneracji. Jajko kurczaka.
Sky. God. Where did you learn of that? Who have you been talking to? The Blades. Of course. They have always... Have you learned nothing from us? Would you simply be a tool in the hands of the Blades to be used for their own purpose? Do not be... As for me, no, not now. Not until you return to the path of wisdom.
Uuu. Znowu będzie jakieś gadanie. Uuu, ktoś nas chyba wzywa.
Uh, forgive me, I was intemperate. I allowed my emotions. The decision whether or not...
No, no.
No, it is called... We do not regret this loss. Dragonrend holds no... But perhaps only its creators ever knew it. It was created their whole life. When you learn, in order to learn and use this... Only Paarthurnax, the master of our order. You weren't... But, thanks to the Blades, he lives. He speaks to us only rarely, and never to us. Only those whose voice is strong can find.
Idziemy, idziemy. Nie rozgaduj się za bardzo. Dobra, tylko teraz nie pamiętam, gdzie miałem iść dokładnie, więc yy, poczekajmy, aż sobie on tam pójdzie. Chyba na dziedziniec. O, przepraszam. Idziemy śli-, ślimaczym krokiem za nimi. Dobra. No i nauczcie mnie tego krzyku. Hmm. Jak sobie e, przyspieszymy. O, fajnie. Kurde, mogłem tak zrobić od razu.
I will show you how to open the way.
Look.
Czyste niebiosa.
Fa.
Mm. Wszystkie naraz. Bardzo dobrze.
Kor.
Bang. No i wszystko. Patrz, już się nauczyłem. Już mogę iść? Nie? Jeszcze nie? No proszę. Dobra, mamy.
I grant you my understanding of clear sky.
Mamy to. No i co? Mamy to chyba, nie? Eee, krzyki. Czyste niebiosa. Dobrze.
Clear skies will always
Możemy iść? O! Aż nas trochę sponiewierało. Aż musimy się uleczyć. Mamy rudrę, e, żyłę rudy srebra. Przy okazji, jak będziemy sobie tutaj szli, to możemy... O, bang. Nie wiem, chyba tutaj muszę to zużyć. Bang. Mamy jakąś rudę? Nie mamy nic. Bang. Ojojoj. Z tego co pamiętam, to on jest trochę groźny. Dobra. Łatwo poszło. Mamy duszę. Elegancko, idziemy dalej. Coś nas atakuje. Dobra, chodź tu, cwaniaku. Lidia, pomożesz? Nie bardzo. Ale mamy kolejną duszę. Jak widać, jak widać, Lidia nie jest nam... Z... Nie to chciałem użyć. Leczenie. Hmm. Kuska. Jak ty dała się radę przeżyć przy tych e, lodowych potworkach? Ło.
Wiem, niechcący cię uderzyłem, już tak nie panikuj, dziewczyno. Mamy kolejną duszę. A no teraz z tym mieczykiem to się fajnie będzie zbierać duszę. Będziemy sobie co jakiś czas ją e, naładowywać. O, jaka piękna muzyczka. No i zaraz będziemy na szczycie. Ale to przy okazji możemy sobie ćwiczyć, proszę bardzo. O, już nie mamy rudy, dobra. Ale możemy się uleczyć. Bang. Smoku, przybywaj. Siema. Co tam u ciebie?
Drem Yolok, greetings, Wundamik.
Trochę za blisko, gościu.
I, who are you? What I am? Tell me. Hmm. Drem. By long tradition, the elder speaks first. Hear my Thu'um. Feel it in your bones. Match it, if you are Dovahkiin.
No, poczuję, poczuję, spokojnie.
Why do you intrude here, if not for Tinvar?
No, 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 no. Szybko się uczę. Bach. Trzy kreski, e, kreska, dwie kropki, e, dwie kreski, kropka. Nauczyłem się, dobra.
Understand fire as the Dove do.
Bang. To co, oddałeś mi swoją duszę, rozumiem?
Now, show me what you can do. Greet me, not
Ognisty oddech. Proszę bardzo, nie ma problemu.
as orc, but as Dova. Ah, yeah. Ah, you would not come all this way for Ald, but I, your, our Hadrime, Drem, all in good time. Yeah, but why? Prove some, perhaps this world.
M, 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 M.
Ha! There, there is, but you.
No, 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 no.
Do you know why I live here? Mm. Varucht un. Mm. The, it was the Kel, the El.
I, which is why I have lived here. T, if you, with, you could learn Dragonrend. Cross, you are likely better. Trust your instincts. So, what would you ask of me? Drem Yolok, greetings.
Dobra, już chyba z nim nie musimy gadać.
Speak. I will listen. So,
Gdzie my teraz musimy iść? Musimy iść tutaj. Mam nadzieję, że nie będę musiał przechodzić całej tej ścieżki. Hmm, chyba będę musiał jednak. No co, oni będą na balkoniku? Czy ścianę będą oglądać? Jednak są na balkonie. Mhm, no nie, nie fajnie, nie fajnie. Powiem wam, że będę musiał sobie ogarnąć. Właśnie nie wiem, w której chwili zacznę sobie ogarnąć ekwipunek.
In the dream I was standing some... Ah, you're back.
Perhaps one of the mages there may be able to put you on the trail of this Elder Scroll.
Bo zaczyna się robić coraz trudniej.
Uh, do you know the College of Winterhold? Haven't you been? If we can, or not. There's no...
You're in luck. I doubt the blessing's effect. May this... That's all there is to it, Dragonborn.
Then came the flash of light, just the
Co to za błogosławieństwo? Co ono daje? Szansa na trafienie krytyczne smoków zwiększona o dziesięć procent na okres pięciu dni. Wow!
horizon, within the clouds that marked the border between worlds.
Dobra, gdzie my teraz musimy iść? Gdzieś, gdzieś... Tu daleko. Zimowa twierdza. <clears throat> Zimowa twierdzo, witaj!
Need a ride? Where do you want to go?
No oczywiście, że chcę. Zimowa twierdza.
Climb and back and we'll be off.
O, pięćdziesiąt sztuk golda. Drogo się cenisz.
Almost getting downright hot now.
Mam nadzieję, że było warto.
Aha, bo tutaj tak się szło. Dobra, już pamiętam.
And you're not bringing home any.
And you'd have me do what?
Eee, ten. Wątek fabularny z Zimową Twierdzą też sobie wykonamy na spokojnie, tylko wszystko w swoim czasie.
Cross the bridge. The way is dangerous and the gate will not open. You shall. I am here.
Co ty tu robisz?
And if, the more important question, why are you here?
Chcę przejść. Chcę wejść do akademii.
Perhaps. But what is it you expect to find within? Do you? It is true, but what you... It would seem that the... Not just any... A small test, if you will. No, I'm afraid I don't know anything of the sort. Excellent. A standard spell for one skilled in destruction magic is the firebolt. Casting one at the seal on the ground here would... No? Well, if... Or you can try your luck with one of the court... Here you are. Now I'm anxious to see you cast it.
Eee, to jest bardzo fajne, bo to jest chyba najtańszy. Gdzie jest? Aha, to już... A, już, już go znam, okej. Eee, magia, ognisty pocisk. Bang.
Much knowledge lies within the college's walls. Well, I think you'll...
Okej.
I'll lead you across the bridge. Hey, watch it!
No, yy, nauczyliśmy się za trzydzieści golda ognistego, ognisty pocisk, gdzie to normalnie księgę kupujemy chyba za trzysta coś, prawie że czterysta golda, więc jest to dosyć opłacalne. <clears throat> My tutaj z nikim nie chcemy gadać, wy mnie nie interesujecie.
I believe I've made myself rather clear.
What you learn here will last you a lifetime. Several, if you're...
Idziemy do orka.
It's no secret that the college's reputation in Skyrim is tainted.
A, nie interesujesz mnie. Czekaj, czekaj. Aha, tutaj jesteś, dobra. Wymaga klucza.
I don't... You are now in the Ark. Disrupt my ark. Now, do you require assistance?
Eee, specjalnych ksiąg. Czy mogę pomóc? Eee, szukam profesora zwoju.
And what do you plan to do with it? Do you even know what you're asking about? Or you think that even if I did, it would be kept under the highest security? The greatest thief... I don't know who told you. I'll bring her... So don't get your hopes up. It's mostly lies, leavened with rumor and conjecture. As a matter... Immense... He holed himself... Since then, I've heard whispers of more of his work having turned up. If you can track it down, it may prove useful to all of us. Fight well.
Ech, nie, no, nie pamiętam, co to jest za misja. Trochę tych już questów mamy.
Here you go. Try not to spill anything on them.
Jeden quest naciąga drugi quest. Coś tutaj mamy.
Hundreds of years have gone into assembling. Ah, he's the... He's been gone for a long while. Somewhere, he said he... Uh, haven't heard from him since.
Dobra, coś jeszcze? Wszystko, dobra. To uciekamy od ciebie.
What you learn here... It's no secret that the college's reputation in Skyrim is...
W ogóle sprawa z, ze Smoczym Dziecięciem, ten, to rozszerzenie do, do dodatku.
Don't do
O, tutaj, dobra. Teraz jak tam fajnie zejść?
anything to anger the locals. You don't need additional
To tam można właśnie, ale chyba to już wiecie. No tutaj chyba nie przeżyję, skacząc stąd. Tutaj było jakoś, jakieś zejście chyba. Bo kurde, teraz nie pamiętam gdzie to zejście, więc kombinować nie będę. No jakoś się tam fajnie schodziło. Bo kurczę, nie pamiętam właśnie jak. Ale skorzystajmy sobie z tego zejścia. Bang. Bang. O kurde, nie to. Chciałem czyste niebiosa. Eee, krzyki. Czyste niebiosa. Teraz musimy poczekać, aż nam się naładuje. Wyciągniemy sobie miecz w razie czego. Eee, zapiszmy sobie, bo nie daj Boże ktoś nas jeszcze zaatakuje, będę musiał to przechodzić wszystko od nowa. <laughs> Boję się, że ktoś mnie w ogóle zaatakuje. Nie no, <laughs> boję się głównie tego, że e, trafi nam się jakiś niewygodny przeciwnik i nas zabije. Tam jest wilk, to się nim interesować nie będziemy. Dobra, trochę uspokoiliśmy tą burzę. Hmm. Powiem wam, że za pierwszym razem jak e, grałem Skyrima, to bałem się wejść do tej wody, bo myślałem, że będzie mnie wyziębiać, jakieś będzie miało bardzo negatywne skutki uboczne. No ale już wiem, że to w żaden sposób nie, od, nie odzwierciedlają prawdziwego życia. No wiecie, no, lodowata woda, nie? Bardzo szybko może wyziębić. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Ruda żelaza. No to coś nam się przyda.
Dobra, fajnie by było sobie tutaj zaznaczyć jakiś punkt, yy, punkcik kontrolny. Bo coś się boję, że tu zaraz będzie jakiś smok. Ja sobie zapiszę w razie czego. O, coś już tutaj wyskoczyło. Dobra, szkielety tam pal licho. Szkielety sobie mogą być. Sobie. O, mamy zaznaczone. Aha, nie trafiłeś. O, ale tutaj mamy kolejne. No to świetnie, duszę połapiemy. Bang, bang, same dusze łapane. No, no, chodź. O kurde, trafiłeś we mnie, o ty gnoju. Ci kurde, kosteczki połamie. Dobra, coś tutaj mamy ciekawego. Mamy słabą truciznę, orkowy sztylet, to mi się nie przyda. Tutaj nic ciekawego nie ma. E, zajrzę tam, może tutaj będzie jakieś e, słowo, znaczy krzyk. Chyba, ale chyba tutaj będzie po prostu wejście. Zobaczmy, co tutaj jest. Bo szczerze nie pamiętam. Dobra, ale ja mam na ciebie sposób. Yy, nieugięta siła. No i sobie polatasz, gościu. O, trochę mocno bije. No ale nie mam takiego klejnotu, proszę bardzo. Co my tu mamy? Nic ciekawego. Coś tu ładnie wygląda, ale się chyba tego zebrać nie da. Yy, tutaj mamy jakąś skrzynię. Elfia zbroja. To to nam jest niepotrzebne. Ale trochę kaski wpadło. Później sobie to sprzedamy. No i cóż, no i nic chyba więcej tutaj nie ma. A bynajmniej takie odnoszę wrażenie. Więc nie będziemy się tutaj jakoś zbytnio e, rozczulać i idziemy dalej. Idziemy w tamtą stronę.
No. O. No nie skaczesz tak, jakbym chciał, no. Pozbierajmy sobie jakieś składniki alchemiczne. No nie uciekaj do mnie. Dobra, to spadaj. Chciałem tylko pozyskać sobie duszę. Mamy kolejną rudę żelaza. Mamy hokery. Jeśli dobrze pamiętam, to są hokery chyba, nie? W Skyrimie. Co ty robisz? Aha. Aha, dobra. E, czemu tego nie zebrałeś? Proszę, zbierz to. Dziękuję. Przeładowanie broni. Dobra. To teraz sobie naładujemy tą broń. E, tylko druga sprawa, mamy jeszcze trochę, nie za dużo, nie wiem, czy to będzie opłacalne. Drobna. E, teraz e, co jest? Chyba drobna to będzie większa, nie? Użyj. Aha, to muszę chyba e, tutaj, nie? E, te naładuj. Ok. O, i full. Dobra. Ej, Lidia, on był mój. Dobra, no i mamy dwie dodatkowe dusze. Mięso hokera, to, no to, to chyba nam się nie przyda. Tutaj nic więcej nie mają, dobra. To się jeszcze tylko uleczymy. No i powiedzmy, zakończymy sobie odcinek w momencie, jak z nim skończymy gadać. Tak, żeby już po prostu w następnym odcinku zrobić coś pożytecznego, niż tylko chodzenie i gadanie. Tutaj coś będzie ciekawego? Nie. No to idziemy dalej. Bang. Siema.
When the top level was built, eh? No, they,
Yy, coś wiesz o prastarych zwojach.
but I cannot go here. Well, on the cosmological scale, one block lifts. Lucky in the de- Have you heard of under of
No nie, nie dam ci się rozgadać. Nie, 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 nie.
But not all. Two things. The ra- the edge. Trust Septim.
Hmm.
The deepest doors of Dwemer listen for singing. It plays the attitude of notes proper for opening. Can you not hear it? Too low for hearing?
Dobra, już się na nas nie gapi, chyba. Weźmiemy sobie to. To, to. Nie możesz na mnie patrzeć, nie patrz się na mnie. Dziękuję. Sole ognia. To jest trochę e, drogocenny towar. No to jak już sobie okradliśmy chłopa. Pewnie solami ognia chciał się rozgrzać, ale powiedzmy, że my się o to nie martwimy. My nie przyszliśmy ratować jednostki, my idziemy ratować cały świat. Ktoś się musi w końcu poświęcić. No i cóż, no i ja wam dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia, pamiętaj zostawić łapkę w górę, subskrypcję, no i na razie.